Zadanie z trójkątem prostokątnym. Widzimy tutaj, że przeciwprostokątna trójkąta ma długość dwadzieścia sześć, a jedna z przyprostokątnych jest o czternaście dłuższa od drugiej. I każę policzyć obwód tego trójkąta. No najpierw to w ogóle zróbmy sobie rysunek, żebyśmy coś wiedzieli, co my tu liczymy. Czyli mamy jakiś trójkąt prostokątny i z treści zadania wynika, że ta przeciwprostokątna trójkąta jest równa dwadzieścia sześć centymetrów. Na dodatek jedna z przyprostokątnych jest o czternaście dłuższa od drugiej, czyli niech jedna przyprostokątna, no na przykład ta będzie równa mm, jakiś tam x, w takim razie ta przyprostokątna jest od niej o czternaście dłuższa, czyli jak jest o czternaście, to znaczy, że to jest x dodać czternaście. Mam nadzieję, że każdy tu widzi, że założeniem do zadania jest fakt, że ten x musi być liczbą większą od zera. Na dodatek na pewno musi być liczbą mniejszą od dwudziestu sześciu, no bo przecież przyprostokątna nie może być dłuższa od przeciwprostokątnej. Każdy z Was zna twierdzenie Pitagorasa, czyli z twierdzenia Pitagorasa. Z twierdzenia Pitagorasa zapisujemy, że x do potęgi drugiej, jedna przyprostokątna plus druga przyprostokątna do kwadratu musi być równa przeciwprostokątnej do kwadratu. No i należy rozwiązać takie równanie. Tu oczywiście w tym nawiasie koniecznie zastosowanie wzoru, czyli masz a kwadrat, czyli x kwadrat, plus dwa a b, czyli dwadzieścia osiem x i plus czternaście do kwadratu to sto dziewięćdziesiąt sześć. I to się wszystko równa dwadzieścia sześć do kwadratu to sześćset siedemdziesiąt sześć. Przenieśmy teraz te sześćset siedemdziesiąt sześć na lewo i dodajmy te x kwadrat do siebie, czyli otrzymujemy dwa x kwadrat plus dwadzieścia osiem x plus sto dziewięćdziesiąt sześć minus sześćset siedemdziesiąt sześć. To wszystko jest równe zero. No, dodam jeszcze tutaj, odejmę w zasadzie te liczby od siebie, czyli mamy dwa x kwadrat, dodać dwadzieścia osiem x i minus, już odejmujemy, sto dziewięćdziesiąt sześć to jest czterysta minus czterysta osiemdziesiąt. Popatrzcie, że akurat w naszym zadaniu wszystkie liczby się dzielą przez dwa, więc trochę podzielę, żeby mieć mniejszą za chwilę deltę, czyli po podzieleniu otrzymujemy takie równanie kwadratowe i teraz do tego równania kwadratowego oczywiście liczymy deltę. No jeszcze raz tutaj wypiszmy, że a to jest jedynka, b to jest czternastka, C to jest minus dwieście czterdzieści. Wszystkie wzory na deltę znajdziecie w tablicach wzorów matematycznych, czyli delta to b kwadrat, a więc nasze czternaście do kwadratu, minus cztery razy jeden razy minus dwieście czterdzieści. Pamiętajcie o kolejności wykonywanych działań, czyli najpierw po, do potęgi czternaście, czternastkę podnoszę do potęgi, czyli mamy sto dziewięćdziesiąt sześć. Tutaj minus razy minus daje Ci znak plus i dwieście czterdzieści po wymnożeniu przez cztery otrzymujemy dziewięćset sześćdziesiąt, czyli cała delta będzie w takim razie równa tysiąc sto pięćdziesiąt sześć. Pierwiastek z tej liczby to trzydzieści cztery, czyli pierwiastek z delty to trzydzieści cztery. trzydzieści cztery. No i liczymy w tej chwili x jeden i x dwa. x jeden to minus b, czyli minus czternaście, minus te trzydzieści cztery, a więc pierwiastek z delty, przez dwa razy jeden, czyli przez dwa. Otrzymujemy minus czterdzieści osiem przez dwa, czyli minus dwadzieścia cztery. I x dwa to minus czternaście plus trzydzieści cztery przez dwa, czyli otrzymujemy dwadzieścia na dwa, a więc dziesięć. No mam nadzieję, że każdy widzi, że minus dwadzieścia cztery nie może być, bo przecież bok nie może być ujemny, czyli nie należy to do założenia, a więc nasz x jest równy dziesięć. No to skoro ten x jest równy dziesięć, to druga przyprostokątna, jak jest od niego o czternaście dłuższa, to jej długość to dwadzieścia cztery. No i kończymy zadanie, licząc obwód tego trójkąta, czyli obwód to suma długości wszystkich boków. Dodaję dziesięć plus dwadzieścia cztery i plus dwadzieścia sześć. Razem w obwodzie otrzymujemy w takim razie sześćdziesiąt centymetrów. I to jest koniec zadania.
Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.